Czego? Przecież pytam się tylko, jak co naciągasz, no jakiś przykład jest.
Gumkę w majtkach, wiesz?
O, no widzisz i, i patrz, i co, będziesz musiała wycinać?
No.
Łatwo było jednak, łatwo było jakoś e, wymyślić coś ciekawego.
No, poskładać kulka, tak? Zdarzyły się dwie kulki.
Przepraszam, czy ja tu y, czuję, że ktoś mi żarełko podkrada?
Chyba tak.
Gdzie lecisz?
No jak gdzie lecisz? Muszę, wiesz, kombinerkami.
Ja, ja też tak dostanę.
O ja pierdzielę. Marcin siedzi i odpoczywa w tym momencie, bo się nanosił. A o, macha do was tam z tyłu. Nawet nie ma siły podejść. Ech, a co my teraz robimy? Pamiętacie te krzaczki, jak przywieźliśmy? Dobry, no już w zeszłym roku, teraz będzie, wiadomo, jesienią. I no nie mieliśmy czasu ich zasadzić. Może nie mieliśmy, to źle powiedziane. Tutaj było pastwisko dla kóz.
Stary jest stary, nie miał siły.
Nie, tu było pastwisko dla kóz. I chcieliśmy już to pastwisko im zostawić, żeby zjadły to, co tutaj się znajdowało. W tym momencie, jak troszeczkę wcześniej oglądaliście, poprzestawialiśmy je trochę inaczej, zorganizowaliśmy, to tutaj mamy teraz tą przestrzeń wolną, gdzie możemy właśnie tworzyć nasz e, ogród, warzywniak.
Przepraszam, czy ja tu y, czuję, że ktoś mi żarełko podkrada?
Chyba tak, tato. Lepiej idź.
Co wy, koleżanki moje kochane?
Lepiej idź im zanieść. A ty co, siurasz?
Gdzie dajemy im tu gdzieś?
Proszę.
Może tu?
No daj im gdzieś tutaj na zewnątrz.
Macie słonko, bierzcie witaminkę D, jedźcie na zewnątrz. I nie przejmujcie się szwedzkim stołem, możecie wszystko niszczyć i rozwalać dookoła, tak jak lubicie.
Dokładnie. Ech, o, słoneczko zaszło.
W końcu to tylko jedzenie. Jaka głodna ty jesteś, kompletnie zapadnięta.
Coś ty, tak? No wiesz, no teraz takie warunki ciężkie są. No ale dostały, tam chyba pełno siana jeszcze mają, co?
A nie wiem, właśnie zaraz zobaczę.
No weź zobacz.
Smacznego, dziewczyny. No wiesz co, tak przy śniadaniu siurać kuleczko, no. Ty mała bezwstydnico. I co, mają siano? Żabciu?
Proszę?
Mają siano tam w środku?
No tak, połowę. Może tak trochę mniej.
Aha.
Troszeczkę im wyścieliliśmy, jak widzicie, takim gorszym siankiem, żeby te tak się w błoto strasznie nie zapadały. I powiem wam, że no nie jest to chyba najgłupszy pomysł.
No troszkę.
Nie wiem, jak on długo wytrzyma, ale już jest kilka dni, nie?
No nie wiem, zobaczymy, no ale... Tak, ale widzicie, no nie jest no bardziej sucho. To najgorsze błoto jest pod spodem, chociaż tutaj już powoli tam dalej się zaczyna.
Zabieramy się za przestawianie płotu. To wszystko, niestety ta parcela, co tutaj widzicie przed nami z kontenerem i to wszystko po lewej stronie, to będzie warzywniak i taki park. Także niestety to nigdy nie miało być dla owiec i dla kóz. Owce i kozy będą szły za budą. Tutaj prościutko, prościutko, tutaj do końca i później koło lip, no i tam do końca. I oczywiście po drugiej stronie w sadzie też będziemy starali się jakieś dla nich zrobić ogrodzenie i nowe pastwisko. Także niewiele stracą, ale trzeba po prostu już, to jest ostatnie dzielenie naszej działki na takie mniejsze kawałeczki, bo najważniejszym na, dla nas jest teraz projektem zrobienie właśnie tych pastwisk, po których będą mogły te nasze owieczki chodzić, yy, takich rotacyjnych. Gdzie lecisz?
No jak, gdzie lecisz? Muszę, wiesz, kombinerkami.
A włączyłaś yy, mikrofon?
Tak.
Już wolę się ciebie spytać.
Uważaj, nie przewróć się lepiej.
Ta moja dziewczyna jest taka mądra, taka mądra, że ja już po prostu nie mogę. Najmądrzejsza, można powiedzieć.
Dać ci trochę tej mądrości?
Nie potrzebuję.
No, uważaj, nie przewróć ty się. Dobra. To wiesz co, na, na...
Taka mądra, wiecie? Nie wiem, czy ja już mówiłem o jej mądrości.
<laughs> Nie, nie mówiłeś. Poczekaj, najpierw to odkręcimy. Ale dzisiaj cieplutko, co? Można por...
Można, no. Czyli nie wiem, czy ja w kapturze jestem.
No nie wiem.
Włosy mam już za długie, zaczynają mnie denerwować.
Dobra. E, To jest tutaj podłączenie do...
Elektryzatora, który leci z...
Dokładnie.
On leci z...
Z kontenerka naszego, tam gdzie woda jest prąd, tam jest zasilanie.
Nie, zasilanie, tak, ale elektryzator jest w obórce.
Aha, tak, tak, ale skąd prąd bierzemy?
Wiesz co, Klaudia, może ty trzymaj kamerę, a ja będę takie rzeczy robił, co?
No dobra.
Dobra, to to na razie zostawiamy. I teraz co robimy? To, to będzie wszystko prosto. My tutaj robimy na razie tymczasówkę, bo potrzebujemy tutaj takie posadzić świerki. I potrzebujemy tymczasowo już te pastwisko te uwolnić, żeby tu nie wchodziły, no bo zjedzą nam świerki, e, zwierzaki.
Tak, bo to są takie łakomczuchy, jak one widzą choinkę, to o! Zresztą później wam pokażę, jak tamte ostatnie opędzlowały.
To tak, dokładnie tak samo jak ja widzę Klaudię, to o!
Proszę?
Dokładnie tak samo jak ja widzę Klaudię, to od razu o!
Mm. O, dzisiaj Marcin nie ma nastroju. Ech.
Nastrój to ja mam.
Wiem, wiem. Dobra, ciągnij lepiej.
Co ja mam tu ciągnąć?
Już? No bo naciągnięta jest linka?
No, no już, to trzeba ten, ten jeden biały tam przełożyć.
Który? Dobra, poczekaj, to ja już idę. Ten?
Ta. O, no i to jest wszystko, co możemy tu zrobić.
Dobra. Szukaliśmy początku, więc znaleźliśmy początek, no gdzieś w środku.
No i mamy początek. Gdzieś w środku.
<laughs> To tak jest początek.
No.
E, no i teraz musimy...
No i widzicie, i teraz będzie trzeba to wszystko zwinąć. Tego jest multum metrów, multum.
Dokładnie. No jest, już wam pokazuję, odwracam się od Marcina.
Kilkaset metrów.
O, zobaczcie, widzicie cały ten płot.
No i powoli będziemy ustawiać ten płot. To jest bardzo duży projekt. To się tak wydaje, wiecie, co to jest postawić projekt. Yy, przepraszam, co to jest postawić yy, płot dla, dla kóz. Ale to jest jeden płot, to jest właśnie to, to jest cała ta zmiana miejsca. Wszystko około yy, yy, lip musi, chcielibyśmy zrobić z drewna, żeby to ładnie przy drodze wyglądało. Yy, na to później trzeba skończyć cały ten betonowy na tamtej działce i jeszcze porobić parcele.
No jest
Wszystko musi być pod elektrykiem. To jest naprawdę bardzo duże ten, generalnie to jest nasz projekt, my chcemy w tym roku dwa duże projekty zrobić.
roboty od groma.
Właśnie pierwszy to są te parcele i jakby tam muszą być jeszcze dla y, odgrodzona dział, y, poletko dla maluchów kozich, później musi być dla barana, którego mamy nadzieję kiedyś tam znowuż sobie sprawić.
No, dobra.
I takie tam, wiecie, tego jest cała masa. Zresztą zobaczycie w trakcie.
Jest od groma.
No i drugie to jest oczywiście obicie domu. Dobra, ja już sobie tutaj kręcę.
To ty już tam leć, zwijaj to.
No i tak będziemy sobie pewnie z godzinę zwijać.
To z tą pocz- Źle zrobiłeś.
Czemu?
Że tak się nie robi.
Jak?
Masz po to te dziurki, przeplatasz, zawiązujesz tutaj. Na samym początku odwrotnie.
To ty jesteś taka mądra niby.
Tak.
Ale dobry pomysł, faktycznie.
No tak, kochanie, no.
Raz w życiu przyznam ci rację. Zapamiętaj ten dzień, bo, bo, bo się w ogóle nie powtórzy.
I teraz lecisz, a nie.
Ja wracę!
<laughs>
Ej!
To co?
Dobra, no to...
Trzeba było być mądrym na początku.
Chcesz? Chcesz to robić?
Tak.
Ale jak to byś musiała przekładać? Bo to widzę, że jest od tyłu.
No to, to ja nie widzę problemu w tym.
A ja widzę.
A i ty we wszystkim zawsze problem widzisz, no.
Nie, ja w tobie widzę problem.
O Jezus Maria. I się zaczyna głupia gadka szmatka.
Dlaczego tylko jeden jest ten dzyndzel? Przecież on nie starszy.
Wiesz co, nie mogłam znaleźć reszty.
To co my, to co my z tym zrobimy?
Jak? No to jak chcesz, to idź i szukaj następnego. No, mądraliński.
To może ty idź, to może ty idź szukać.
Aha, wszystko ty.
No.
Robota z facetem.
Tylko gadaj, gadaj, nic nie robi.
Tak, gada, gada, gada.
<laughs>
No, ty najwięcej tutaj gadasz.
Ty najwięcej.
No, uważaj, bo wyrwiesz.
Uważaj, bo będę się z tobą całował.
Nie, nie, tylko nie to.
Widzisz?
No co widzisz?
Więc uważaj, co to, uważaj sobie. Kurczę, wiecie ile to było roboty, że zrobienie tego? I to jest jeszcze myśmy chyba to robili z dwa albo trzy razy, co?
Tak, no.
Prze, przerabialiśmy te płoty. Klaudia już tutaj, bo ja już nie mogłem. Bo ja, jak mówiłem.
On traci, Marcin szybko traci cierpliwość.
No, ja lubię, ja lubię, ja lubię raz, a porządnie, a nam się to nie udało, bo nie wiedzieliśmy, czego potrzebujemy.
Jak widać, to tak.
To jest cały problem takiego świeżego gospodarza, że nie do końca wie, co potrzeba.
Uczy się swojej działki, prawda?
Ucz tak, uczy się swojej działki.
Zrobiliśmy tutaj ten wał i stwierdziliśmy, że jest to najbardziej tutaj w tym momencie będzie zaciszne miejsce, jeżeli chodzi o ogród, o warzywniak, więc a owieczkom i kózkom podzielimy się z nimi sadem, jak będzie.
O, warzywniak.
Tam, gdzie będzie sad, tam jest dość spore pole, tam jest chyba około ile? Czterech tysięcy?
Czterech tysięcy, no.
Czterech tysięcy metrów, więc no, zrekompensujemy im tą stratę.
Są takie fajne, wiecie, takie bębenki, że się trzyma na szyi, w to się wchodzi i brrr, człowiek zasuwa.
Tak, widziałam to. No, to jest fajne.
No i
Może sobie kiedyś sprawimy coś takiego.
może sobie kiedyś sprawimy.
Tak, widziałam, w Stanach to często mają, na farmach.
I, i, y, ale pamiętasz, u Łukasza y, też myśmy, Łukasz to miał.
A, Łukasz tak, też ma, faktycznie.
Także no bardzo, bardzo fajne urządzenie. Natomiast jak mi się wydaje, że to już nie ma sensu tego robić, bo my jak te pastwiska zrobimy, to raczej już nie będzie tego typu problemów, bo wszystko będzie inaczej zrobione niż do tej pory. Będzie łatwo przestawne,
Nie uciekaj!
w razie czego pastwiska będą dzielone w odpowiedni sposób, tak żeby również starczały na kury, jak będziemy chcieli je tam wpuścić, brojlery. No wszystko musi być przeliczone. No już wiemy, co potrzebujemy. I ile mamy ziemi i jak ją trzeba wykorzystać, żeby, żeby rosła gleba, żeby warstwę próchniczą, a jednocześnie, żeby, wiecie, no żeby zwierzęta miały co jeść, no bo to trzeba się z czegoś też utrzymać.
Dobra. No, żeby budować tą warstwę próchniczną, prawda? Tak.
Zresztą zwierzęta wspaniale tworzą tą warstwę.
Dokładnie. Tutaj akurat, gdzie się znajdujemy, no to jest jej dość e, sporo, znaczy sporo, no troszeczkę więcej, bo jak kopaliśmy, staw kopaliśmy.
Nie, no sporo. Tu, to, to jest, Klaudia, tu jest ponad metr ziemi.
No właśnie, to chciałam tutaj wspomnieć, że właśnie tutaj nasypywaliśmy dokładnie w tym tutaj miejscu jest cała ziemia, którą wybraliśmy ze stawu.
Znaczy, nie, nie, nie. Z nadstawu, bo tu nie ma gliny, tu jest tylko ta, wiecie, żyzna gleba.
Z nadstawu. Tak, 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 tak.
Bo na wały poszła glina.
Boże, jak ja wszystko ci muszę mówić.
A ty, o, dziękuję bardzo, bez ciebie bym zginęła.
No wiem, właśnie, wszyscy to słyszeli. Miliony naszych widzów, setki milionów naszych widzów właśnie to ten usłyszało. pięć milionów siedemset trzydzieści siedem osiemset dwadzieścia.
Lalalala, nie słyszę go.
Podpisałaś cyrograf. Au!
Masz. Daj, bo już się nakręciłeś, co?
Sama się nakręciłaś. Na mnie. <laughs> Klaudia, ty idź lepiej ty tego bzyka, bzyka słuchać, yy, szukać, bo ja nie sądzę, żeby to wystarczyło.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed, deep and abiding. Liking for you is all I need until my heart
Wiesz co, od razu naciągam to, żeby...
Jak naciągasz, jak co?
Ojejciu, proszę cię, bo będę musiała wycinać wszystko i nici z filmu.
Dlaczego? Przecież pytam się tylko, jak co naciągasz, no. Jakiś przykład.
Gumkę w majtkach, wiesz?
O, no widzisz i, i patrz, i co, będziesz musiała wycinać?
No.
Łatwo było jednak, łatwo było jakoś yy, wymyślić coś ciekawego.
No, poskładać kulka, tak? Zderzyły się dwie kulki.
No.
No. <laughs> Poczekaj, przeskoczy tędy Franca.
Tak ci, tak ci się te dwie kulki zderzyły, że aż mi się wciarki na plecach pojawiły.
I bardzo dobrze. No. <laughs> Słuchaj, a tam na samym końcu te dwie siatki. A propos Doli, widzimy po niej, że ona jednak no, rośnie. Ona jest kotna. Tak widać, te boczki już się tak ładnie rozchodzą. Natomiast tamte o, o, odnośnie tamtych pozostałych dwóch, no takie mieszane uczucia mam.
Dwie pozostałe. Nie jesteśmy pewni.
No jakoś nie są takie wielkie. Może Doli jest wybitnie upasiona, albo będzie miała bliźniaki.
Ale zawsze, ale zawsze była duża i mogła być bliźniaki.
Doli zawsze...
No.
Tak, ale coś do tamtych, wiecie co, coś mam, no, słabe czucie.
No oby, oby się udało, bo jak nie będą kotne, to by była duża dla nas, duży problem, bo jeszcze robi, bo
No, no bo to szkoda. To jest, powiem, no dokładnie, to jest duża strata.
raz, że strata, bo one już, wiecie, one są absolutnie gotowe, bo my przetrzymaliśmy je właśnie, żeby były takie dojrzałe. Dwa, że mogą się otłuścić i możemy mieć później problemy po prostu z porodem, jak następnym razem zajdą w ciążę. No i trzeba znowuż barana. A kiedy barana, jak są małe, wiecie, żeby nie gonił.
No.
To no.
I to takie jest zamknięte koło. Zawsze coś.
No,
No uczymy się, wiadomo, to nie jest prosta sprawa zacząć stado.
jak widzicie tutaj na załączonym obrazku już są wszędzie linki poprowadzone i te linki zastąpią kiedyś w przyszłości słupki drewniane. To już to, co Wam wspominaliśmy, ale teraz widzicie zarys tego pola, jak to będzie przebiegać.
Tak. Czyli tam od obory leci tu. W międzyczasie robimy dwie furtki, bo właśnie my sobie tutaj chodzimy tak na skróty, żeby nam było łatwiej i chcemy mieć dostęp z tego miejsca, które tu co coś powstanie, do pastwiska i tam dalej z warzywniaka do pastwiska. Czyli tu będą dwie furtki, idzie to całe. Tak jak ten pomarańczowy płot, tu będzie szedł drewniany płotek, taki w stylu rancho to się chyba mówi, yy, za lipami, aż tam do, yy, no widzicie jak skręca, właśnie za chwilę sobie pójdziemy i pokażemy. A ja przy okazji jeszcze Wam powiem, to już kiedyś myśmy mówili, no ale to już tyle czasu minęło, może, może nowi widzowie nie wiedzą, jak się zapatrujecie na takie kupno większych powierzchni, czyli na przykład właśnie hektara, czy, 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 czy cokolwiek, to są już duże działki w porównaniu z takimi miastowymi. Musicie zawsze, jak zaczynacie myśleć o budowaniu się i jakby o, gdzie to będzie ten warzywniak i tak dalej, przede wszystkim wziąć pod uwagę podzielenie tego na jakieś sekcje. Bo, bo hektar jest trudno ogarnąć całości, o zrobię tu płot, o tu będzie warzywniak, tu, no nie za bardzo. Najpierw ja uważam, że najważniejszą strefą, wbrew pozorom, co się mówi w tej całej tam chyba permakulturze, czy ja nie wiem, ale w tych takich tych, że warzywniak musi być blisko domu. Nie przesadzajcie, ja uważam, że strefa rozrywkowa powinna być blisko domu, czyli taka, że możecie sobie usiąść, troszeczkę, nie wiem, wychilloutować, czy tam się uspokoić, poczytać książkę, wypić winko, nie wiem co tam robicie, zapalić ognisko. Natomiast zaraz za tym, za tą strefą, zaczynają się strefy ważne, czyli kury, bo kury często się chodzi, trzeba je sprawdzać, trzeba zabierać jajka i warzywniak właśnie tu bym powiedział. I to jest ta, to, to, jeśli, jeśli chce, tak, i jeśli macie warzywniak, no ale chyba na wsi to każdy chce mieć kury, jak już się wyprowadza z miasta, no przynajmniej kilka.
Jeżeli macie oczywiście kury. Tak.
No i, i, i tak dalej. No my stworzyliśmy właśnie tą strefę y, tam za kontenerem.
Idziemy teraz łączyć tą siatkę, bo już tutaj w tym momencie
Czyli widzicie, tak idzie ten płot i mniej więcej coś takiego ja tutaj, bo tutaj mi się nie zmieściła siatka, tu jeszcze pójdzie w ten sposób i w ten sposób tutaj e, będzie ten e, drewniany e, płot sobie szedł, mniej więcej dotąd i odtąd już zaczynamy linkę. Dlaczego tak? Po prostu to wychodzi znacznie taniej. Drewniane płoty, no wiecie, to jest konstrukcja, drewno nie jest tanie, linka jest znacznie e, tańsza.
no tańsza.
I nie ma potrzeby robienia czegoś pięknego już po tej stronie, bo tutaj wszystko zarośnie w tak czy siak. Taki będzie mini lasek.
To znaczy tutaj linki dajemy, prawda?
Proszę?
Linki.
My wracamy do roboty. Tutaj jest ten ostatni fragment, co nam siatki nie starczyło, więc musimy ten, ten, te miejsce połączyć tym plecionką i będziemy w tym razem szli w tą stronę i taki trójkąt zrobimy, bo chcemy oddzielić psy, bo nam rujnują żywopłot, a, a, a chcemy, żeby on tu rósł.
Tak. Zobaczcie, co one zrobiły.
To jest taka, tak.
Patrzcie, jak tutaj jest wychodzona ich ścieżka.
Ale tu, tutaj to już nic, tam, tam podejść tam dalej.
No po prostu koszmar. To widać, jest wybiegane.
Tutaj to jest nic.
Po prostu trasa jest wybiegana przez psy. Dobra, my do roboty.
Hey, at least I'm breathing. I know it took a while. Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to laugh, to sing. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how. I've been spending way too many thoughts on what went wrong. But what goes up must come down. Yes, what goes up finally must come down. Hey, at last I'm standing. I know it could be worse.